Pierwszy piknik w tym roku. Jesteśmy gdzie? W Rytlu, tak?
Teraz.
Rytel.
Rytel.
Tak, piszę, że na siłce była.
Oczywiście Pinecka będzie na mapce. Ale miejscówka jest naprawdę piękna.
To musiał być straszne.
Kasia, ty w tym roku chyba pierwszy wyjazd twój, co?
Pierwszy, no. A Daniela drugi.
Wczoraj z Michałem pojeździłem.
To mówię, że drugi.
Ja całą zimę jeździłem. Mieć taki motocykl i nie jeździć, nie.
Nie jeździć, nie? No. Stoi potem tam i się kurzy. I...
To co, robimy sobie biwaczek.
Kiełbę, ognisko robimy.
Ja wziąłem strogonow, gulasz sobie wziąłem.
Mama.
Myślałam, że tuńczyka będziesz.
Nie chce mi się bawić w te kiełbaski.
Dobry mamy kiełbaski. 95% mięsa.
A 5 to co to jest? Pewnie chemia, nie chcę takich. <laughs>
Śląska, ale nie z Modlin, tylko z Tarczyńskiego.
No Śląska jest najlepsza.
Co ty, fuj.
Śląska jest najlepsza.
No to mamy śląskie.
No nie, no, Śląska jest najlepsza, no.
Ale maszyna idzie.
No. Tu mój nowy nabytek.
Nie, nie ten fajny. Nie wiem, tak.
Idziemy się przejść.
Jest na
Przyjechaliśmy na, może nie pole namiotowe, ale taka przystań na kajaki. Tutaj w Rytlu są bardzo, bardzo kręta, rzeka jest bardzo kręta i coś wspaniałego na kajaczki. Świetna miejscóweczka, ale to jest pięknie. Piękna brda. Nasza piękna brda. Tu jest taka fajna wiata. Nawet kijki są, można sobie przyjechać. Tam jest regulamin. Na pewno w sezonie jest płatne. Kiedyś przyjechaliśmy, to pani podeszła do nas i pytała się, jak długo będziemy. Mówiliśmy, że chwileczkę, tam może z godzinkę, posiedzimy kawkę. Dobrze, dobrze panowie, bo tutaj pole jest płatne, ale sobie posiedźcie i skosztujcie pięknej natury. <laughs> Także dziękujemy. Można nawet sobie zrobić tu imprezę. <laughs> Co tam zbierasz?
No rozpalać, ale tam ognisko.
Drewno? A ty chcesz ognisko zrobić?
No bo ja mam kiełbasę mam.
Aha, aha. Myślałem, że tego grilla jednorazowego.
Wiesz co? Teraz żałuję, że nie wziąłem chyba. Bo nie chce mi się rozpalać. Ale małe ognisko coś tam rozpalę.
No, pewnie, że tak. Zaraz ci pomogę, coś pokręcę trochę.
Wiesz co?
Poczekam, aż rozpalisz i przyjdę. No ja bym tu rozpalił w tym miejscu.
Wiesz co, tylko mi się chciałem wyjść na słońce sobie, bo jest cieplej. Ale widzę, że tu jest miejsce.
To pewnie.
Żeby z boczku sobie tutaj wskoczyć, nie?
To pewnie i przynajmniej bez przypału, nie?
No właśnie.
No, jest miejscówka na ognisko, więc myślę, że tutaj by było rozsądnie.
No. Nie będę trzodził.
Tak jest. O, rozpalcie i do was dołączę.
Tak to wykaże.
<laughs> Kaśka, zbieraj, zbieraj, bo głodny jestem, wiesz? Rozpalcie w końcu ten ogień. Co?
Gdzie ognisko?
Tam, tu taki ktoś robił tu.
Poka?
W słoneczku, nie?
No, bo jest cieplej, bo tam już...
No lepiej. Wypalone.
O, dobra.
Jest miejscówka.
Jest.
Przy kretach.
Idziemy pierwszy.
Jednak zmiana planów. Nie robimy tam ogniska, tylko tu. No i patrzę się na tą mapę, mówię, gdzie wy jesteście? I stoisz tam na tej autostradzie, nie? Bo normalnie stałeś, wiesz, pokazało, nie, że jedziesz, tylko stoisz na tej ASC, nie?
A. Miejsce.
Ja mówię, co on tam odpoczywa? Może się zmęczył?
Honda się nie czuje.
Honda się zmęczyła, co? I może mówię, na fasie awaryjnym sobie odpoczywasz, jakiś ten, dolewka oleju.
O.
<laughs> Ty, i patrzę, za chwilę, wiesz, odświeżyło i przejechałeś zjazd, nie?
A.
Mówię, zjechali, za daleko przejechali, nie? No i zadzwoniłem do ciebie i ty mi kazałeś jechać do stopki. Ale mówię, to nie jadę do stopki, poczekam na tym rądku.
A to ty jeszcze tam stałeś.
I chwilę poczekałem na was, a ja patrzę, znowu odświeżyło, a wy już minęliście to rądko.
A ja... No bo ja zapierdalałem.
Bo na mapę nie tylko
I kurde, a chciałem was nagrać, jak wyjeżdżacie tam, wiesz, z tego, już stałem telefonem, tak podniesionym, ale widziałem cię, wiesz, normalnie 200 metrów.
O. A.
No, ona zanim odświeży, dupę ruszy, to daj spokój w ogóle, nie?
To jest bez sensu, nie?
No, no, no.
Ale to też dziwne, bo ja rozumiem, jakbyś nie używał w momencie nieużywania, ale nawet w momencie używania telefonu i kiedy on się po GPS-ie łączy cały czas, bo przecież ten, no to to jest bez sensu.
No, no.
Nie zrobię tego. Czemu to się nie odświeża tak szybko?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, zamułka jakaś totalna. Pomóc wam coś?
Nie.
Zawsze ja rozpalam to.
To jest dla prawdziwych twardzieli ognisko.
Zawsze ja rozpalam ogniska sam zimą w lesie, więc pokaż, co cię nauczyłem, czy dobrze wszystko robisz. No, może być, może być. Masz trochę ułatwione zadanie, bo masz sucho.
Ułatwione mam, bo wziąłem rozpałkę.
<laughs> Co tam, Kaśka, masz?
Nowy kubek. Będziemy dzisiaj testować.
Nowe kubeczki? Nowe kubeczki będziemy testować?
No.
Czy wy będziecie?
Same testy dziś.
No.
Nowy sprzęt.
Termiczne?
No. Fajne, że ten. Są zamykane, bo nawet ci robaki nie wlecą, nie? I ciepło.
No tak, tak, tak. No i ciepło ci nie ucieknie, nie?
No.
Widzisz?
Płomień nie.
Musiałaś do tego. Dorzucić do pieca.
No.
Teraz słychać.
<laughs> To jest szybko.
<laughs> Nie opatrz się.
Nigdy tego nie robiłam.
No, no.
Kawa zawsze smakuje najlepiej
Na gorąco.
<laughs> na gorąco. <laughs> Na łonie natury, na świeżym powietrzu.
To prawda.
Coś wspaniałego. Czekaliśmy na to 6 miesięcy. Ale na słońce.
A, no to tak.
Na słońce.
To fakt.
Czekaliśmy 6 miesięcy. To co? Smacznego.
Jeszcze nic nie ma do jedzenia.
Ale kawka jest.
Kawkę można wypić.
Taka mała wzmianka o moim nowym nabytku. To jest HJC RPH 70. Szukałem takiego, żeby pasował do motocykla i nie pasuje. <laughs> I nie pasuje. Miały pasować do kolor felg, ale jednak nie pasuje. Ale za to sprzedam go chyba Danielowi. Za to pasuje idealnie do Afry. No, a powiem Ci, jak brałem w ciemno i myślałem, że kolory identyczne, ale jednak nie. Te są takie chabrowe. A tu jest taki bardziej niebieski.
Musisz zmienić teraz motor. Pod kask.
Dobrze jest. Ciężko dostać taki kolor do Yamahy. Nie wiem, czemu nie zrobią kasku takiego, żeby pasował. Ale jestem zadowolony z tego kasku, fajny. Bardzo ładny. A ja mam tutaj gularzyk Strogonow. Przyjechali małolaci, muzyczkę puszczają. Dobra, wchodzicie na antenę. 3, 2, 1.
Ogień.
Dzień dobry Państwu, tutaj Makłowicz. <laughs>
Jedzie następny.
Mam tutaj do zaprezentowania wspaniały garnek. Dzisiaj w menu pyszny stroganow. Poszło. Wiesz, co było przyczyną? Nie wiem, czy ci mówiłem. Nie chciało mi się ten palnik działać.
Nie, nic nie słyszałem.
A tutaj trzeba rozszerzyć te nóżki, bo iskra przeskakuje na nóżkę.
A to już było ostatnio.
No. Zamiast tam na ten palnik, to na nóżkę.
A.
Jakoś tak mało.
Przestaje.
Fajne. Dobre to. No, obiadek jest podgrzany. Zaszło słoneczko i niestety zrobiło się już chłodno. Było tak fajnie cieplutko i nie wiem, czy nie będzie trzeba się za chwilę ubrać. Ale i tak jest super. Idę sobie umyć garneczek, a tutaj taka niespodzianka. Pani się tu kąpie. Nieźle. Także podziwiam, podziwiam, naprawdę.
To ciepła woda?
Ciepła. Lepiej jakby był mróz.
Dzisiaj cały dzień słońce świeciło, to się nagrzała.
No.
<laughs> No podziwiam pana, podziwiam, super.
Nie, no to nie jest ten. Jakby był mróz, by było nawet lepiej.
Super.
To nie jest żaden wyczyn.
No jest, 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 jest.
Naprawdę.
Nie jeden młody by nie wszedł.
A no to druga rzecz, no pewnie no. Zależy, co kto lubi.
Kiedyś jak będę starszy, to też spróbuję morsowania. <laughs> To trzeba dorosnąć do tego. Ty, a masz tą nową piłę?
Mam.
Pokaż mi.
Nówka jeszcze nie używana.
Weź mi ją, otwórz. Idę ją sprawdzić. Ty, ale jaka wielka, ty.
A nie, ty nie masz takiej?
Weź ją złap. Jaka ona jest wielka. Ty.
Myślałem, że masz taką samą.
Ty, jak miecz samurajski. Pokaż, idę sprawdzić. Niezła. Przetestujemy piłę. Ty, ona już się wygięła.
Ale ładnie szło, nie?
Ładnie szło, ale co? Coś tu się wygięło w niej. <laughs>
Masz. Biorę kask.
Ty, coś tu się stało z tą piłą. Dobra, oddaję ci ją. No i biwaczek dzisiaj zakończony. Było naprawdę przyjemnie, wspaniale, wręcz bym powiedział, pierwsze promienie słońca. Przed nami 90 km do domu. Także zwijamy się i uciekamy. To trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć!